To jest tak naprawdę w sumie dzień drugi. I zrobiłem bardzo złą decyzję, że zacząłem to konto o... Już sam nie wiem, o której godzinie. Ale jest naprawdę ciemno, późno. I przez to, że ja zacząłem to konto o takiej późnej godzinie, to będę też odbierał następne nagrody o takiej późnej. Ale loguję się codziennie przez 15 dni. Czyli muszę. Muszę. Muszę codziennie. No dobra. No to mamy już trzy postacie odblokowane. A, jeżeli nie widzieliście filmu wstępnego, gdzie wytłumaczam zasady i wszystkie rzeczy, moje cele z tej nowej serii Skin-Locked, to wpadajcie na mój poprzedni film, gdzie wytłumaczam wszystko. I ogólnie to jest no, dzień drugi. Tam wytłumaczam no po prostu wszystkie zasady i wszystko, co chcę teraz zrobić. Więc na razie gramy i po prostu i pokażę wam, jak coś fajnego się zdarzy. To jest to, co chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że dam link w opisie. Że dam do tego filmu link w opisie, więc wpadajcie do linku w opisie, jeżeli chcecie poznać zasady, jeżeli jeszcze nie widzieliście filmu. I jeżeli chcecie poznać zasady i wszystko, to wpadajcie do linka w opisie i oglądajcie ten film albo po prostu poprzedni film. Okej, mam monety i punkty mocy i chyba mój main to będzie Shelly na razie na tym koncie, więc ulepszam ją jak najdalej mogę, czyli na siódmy, jeżeli mi starczy. Nie, starczy mi na piąty. No przynajmniej będzie się trochę nią łatwiej grało. No, mogę ich ulepszyć, ale wolę zbierać na Shelly. I dobra, odbieramy kredyty i odblokujemy El Primo, ale nie mamy do niego skina na razie, więc niestety go jeszcze nie odblokowujemy. I teraz Jessie odblokowujemy. Okej. Przy okazji spojrzę, czy El Primo ma rzadkie skiny. Ma tego. Nie wiedziałem, że go dalej można kupić. No dobra, no to jeszcze pomyślimy, jeżeli chodzi o El Primo. Okej, wygrywaj bitwę każdego dnia, aby zrobić dropy 3 star. Nagroda niespodzianka w każdym dropie. Okej, dostaję star dropy. To jest ciekawe. Bo jakby nie dostałem jeszcze... Jakby dostaję razy dwa star dropy, ale nie dostaję demonicznych i aniołowych star dropów, tylko normalne. Więc chyba jednak nie dostanę ich, mimo że jeszcze są. Mogę nawet sprawdzić na moim własnym koncie, no ale przed chwilą odbierałem aniołowe, więc powinny być, ale nie ma, więc to jest naprawdę ciekawe. Nie wiedziałem, że to jak działa na nowych kontach. No to nie będzie demonicznych i aniołowych, no cóż. Ale stardropy oczywiście i tak się przydadzą, dlatego ze stardropów normalnych też możemy dropnąć skiny, więc zobaczymy, może coś wydropimy. A, i jak dostanę jakiegoś fajnego, mitycznego, epickiego albo wyższego, to wam pokażę, żeby przypadkowo nie trafić skina i tego nie nagrać.
Ja w ogóle nie wiedziałam, że stardropy jakby się dostaje tak szybko. Po tylko kilku grach, no ale dobra. O, Nita idzie. Nita nadchodzi, bye bye. No, nie wiedziałam po prostu i to wszystko, co chciałam powiedzieć. Okej, z pierwszego stardropa z karnetu trafiłem legendarnego i bardzo rzadkiego skina, więc może z pierwszego stardropa takiego z gier też coś fajnego, z pierwszych dwóch. Proszę. Aha! Panda Nita? Ty, no ja mam jakieś super szczęście do Nity. Dzienne misje, ale to dopiero dzienne, okej. Ej, ale jakby ja mam już dwa skiny do Nity, to jest bardzo rzadki i to jest rzadki, więc mogę ją ulepszyć na 9 i będę mógł nią grać w rankingowym. O kurde. Dobra, ja na razie ulepszam Nitę i będę ją ulepszał na 9. I na razie nią nie będę grał, tylko Shelly, ale... Wow, nie no, ja nie wierzę po prostu. <laughs> Jakie mam szczęście na tym koncie. Czemu nie mogę mieć takiego szczęścia na moim głównym, gdzie mam wszystkie postacie i potrzebuję wręcz tylko skiny. No ale na tym bardziej potrzebuję. Dziękuję, Brawl Stars. Na tamtym mi nie dałeś, bo kupiłem taką ofertę z tymi, z kurde 11 aniołowymi. Tutaj nawet nie mam tych ofert żadnych. Z 11 aniołowymi stardropami i dosłownie nic mi nie trafiło. Żadnych skinów ani nic. Ale przynajmniej na tym koncie mam szczęście, no super. 100 kredytów i Jessie jeszcze nie odblokowujemy, okej. Teraz dwa rzadkie dostałem, super. Okej, dostałem Nitę i ulepszamy. Znaczy dostałem monety i ulepszamy Nitę. Super. I nic więcej nie mogę. Okej. Z bardzo rzadkiego dostałem emotkę do Nity wkurzoną, super. I teraz chyba dostajemy Jessie, no. Let's go. Znaczy do Jessie chyba nie ma jakiejś super. Jest lalka Jessie, ale tak poza tym to tak słabo trochę. I odblokowujemy Poco. Poco chyba nie ma żadnych, takich żadnych dosłownie prawie skinów. I następna to Jackie, naprawdę. Nie ma żadnych lepszych postaci do zrobienia tego. Nie, no dobra, no potem będziemy mieli wybór chociaż. Okej. No i stardropy już odblokowałem i teraz czekam tylko 2,5 godziny na Daryla albo Penny. Wybiorę chyba Penny z tego, co mi się wydaje. No i dla mnie przynajmniej. Wydaje mi się, że to lepsza opcja. I potem odblokuję chyba Jeszcze zobaczę, chyba wy zdecydujecie. I no to będzie to na dzień drugi. Jeszcze zrobię jedno cięcie i potem ten, i potem odblokuję Penny i potem będzie dzień drugi. Więc no, zrobione. I widzimy się w następnym dniu. Ale ja pewnie wyrzucę cały piątek, sobotę i niedzielę. Żeby był taki jakby tydzień, a potem będę faktycznie z całego tygodnia od poniedziałku do niedzieli. Więc no, to na razie wszystko. Odblokuję zaraz Penny dla was, dla mnie za 2,5 godziny. I to wszystko będzie na dzień drugi. Pewnie dużo scen wytnę, bo to będzie za długi film. Siemanko widzowie, to jest tak naprawdę niby dzień trzeci, ale to jest tak naprawdę dzień czwarty. Bo tego nie odebrałem z dnia trzeciego po prostu. I mimo, że mamy ulepszoną Penny, no to dalej nie możemy nią grać. Dlatego, bo po prostu nie ma skina. Tutaj będzie miała skina, ale ten skin jest bardzo rzadki, więc maksimum na moc ósmą. I potem jak będzie na moc dziewiątą, to nie będę mógł ją ogólnie grać. Więc tak trochę słabo, ale no tak to jest. W dniu trzecim nic nie zrobiłem, dlatego, bo nie chciało mi się po prostu, nie miałem za bardzo czasu i nie chciało mi się. Ale teraz jest dzień już czwarty. Wiemy, że za 22 godziny to jest dzień czwarty. <clears throat> Dlatego, bo już jest niedziela. I ogólnie mogę zagrać w kilka gier i jak będzie coś ciekawego, na przykład ciekawe star dropy albo coś, to wam pokażę. A i z dnia trzeciego liczy się tylko to, że dostałem to ulepszenie. Nic innego z dnia trzeciego się nie liczy, więc... No bo nic wtedy nie robiłem. No wiecie, o co mi chodzi, no dobra, no zagram grę i pokażę, aż coś ciekawego się stanie. Okej, jest epicki, więc może być coś fajnego, proszę. No. I tutaj będzie rzadki i super. No okej. Można też powiedzieć, że pominąłem dzień trzeci, dlatego, bo pomyślałam, że to będzie za długi film. Ale teraz jak myślę, jak będę grał w całym tygodniu, to to będzie dopiero długi film. Więc może nie będą filmy z całego tygodnia, tylko jakoś inaczej, jeszcze to pomyślę.
Jakoś. Na razie z dwóch dropów z karnetu i z dwóch dropów, które były tutaj, nic nie trafiło, dlatego nie pokazałem. Postanowiłem zagrać Nitą, bo mimo że mam 40 rangi na moim głównym koncie, to z jakiegoś powodu 10. ranga na tym koncie jest za trudna, żebym już grał Shelly. Z jakiegoś powodu, ja nie wiem, ja może po prostu dawno nie grałem Shelly, albo już po prostu dalej myślę, że dostanę boty, bo tak długo grałem z botami i się przyzwyczaiłem, że po prostu mogę rushować na wszystkich, sam nie wiem. No teraz mam boty, bo Nita jest na małych pucharkach, ale no. Z ostatnich dwóch stardropów też nic mi nie dropnęło fajnego, więc super po prostu. No ale mam tę misję, o, mam dużo ich. Mogłem to odebrać w następnym sezonie, jestem trochę głupi, że to odbieram teraz. O. Okej, czyli na Nicie mam mnóstwo. Na wszystkim mam mnóstwo. Okej, no to wbijanie misji. Part 2, kurde, ten. Robienie misji, czyli jak ta seria się nazywała, part 2. Okej, po prostu pokażę wam, jak zrobię kilka misji i to wszystko. Zobacz, ile ja misji robię naraz. Ja teraz robię 10 misji dosłownie. Zrobimy je wszystkie naraz. Zobaczcie, jakie piękne. Zobaczcie. Przepiękny widok. Teraz jeszcze tylko muszę winy zrobić. Okej, może nie zrobiłem tych, ale na razie zrobiłem wszystkie na Nicie i na solo. Więc muszę zmienić postać i zmienić tryb. Ale po prostu zobaczcie na to. O mój Boże. Nigdy czegoś takiego nie widziałem, muszę przyznać. Czy zbiór dusz. O kurde. Ale jakby dostanę jakieś demony albo anioła, albo coś. A, nie zrobiłem tej. No cóż. Robimy opening. Na taki opening nic nie trafię, fajnie, nie? U, no ja tak nie dokończę. Let's go.
O mój Boże. Dobra, Nita to będzie mój pik na pewno. No okej, no fajnie, gadżet. No dobra, ale nie mogę nawet kupić. No mnie to obchodzi, że tutaj są gadżety. Ja nawet ich kupić nie mogę. To się najbardziej opłaca za darmo, dlatego, bo to jest 1500. No okej. Mamy Nitę na dziewiątej. Jakby fajnie. Dobra, okej. Jakie inne misje mamy jeszcze tutaj? Shelly, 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 Shelly. Na razie to jest maksimum, ile Nitę mogę wymaksować. 9. Dlatego, bo ona ma bardzo rzadkiego, czyli na 8. I ma rzadkiego, co się równa na 9. Może pokażę wam zdjęcie. Teraz, jak zedytuję to dobrze. Zapomniałem nagrywać. Odblokowałem Jackie dzięki kredytami z Alei Pucharkowej. I teraz wybieram... Kto ma lepsze skiny? Brock czy Colt? Brock ma bardzo dużo, ale Colt też ma bardzo dużo i Colt ma chyba dwa rzadkie. To będą łatwiejsze, więc wybieram Colta. I teraz Epic. Niby Emz ma Demon Emz, ale ja już nie odblokuję tych star dropów. Ale bo wcale nie ma lepszych, więc wybiorę Emz. I dobra. I kolejny opening, z którego nic nie trafię, fajnie. Gram tym razem Shelly na duo. Nie mam zbyt dużo szczęścia w pierwszym odcinku, znaczy w tym wstępie, bo to jest taki prawdziwy pierwszy odcinek w sumie. I teraz będę ulepszał, bo na razie nie chcę wydawać. Najpierw ulepszę Shelly na siódmą. To jest maksimum. Shelly ma rzadkiego skina, więc może być maksimum na siódmą. Bez misji na razie. I potem Barleya będę ulepszał na ósmą, no bo na razie inni nie mają żadnych skinów. Dlatego, bo w pierwszym odcinku wstępie ustaliliśmy, że to jest bardzo rzadki, bo nie pokazuje rzadkości, ale jego recolor, ten czerwony, jest bardzo rzadki, więc ustaliliśmy, że to jest bardzo rzadki, więc może być na ósmy. Ale jednak nie może być na ósmy, bo nie mam monet i punktów mocy. Fajnie. Okej, no to dalej robię misję. No to cięcie. Okej, wszystkie trzy na duo już zrobiłem, więc no to wszystko, jeżeli chodzi o duo.
I mam jeszcze Star Dropa, z którego nic nie trafię. O, Epic. Okej. Fajnie. Ile mi brakuje? 200, okej. Okej, po pierwsze chciałbym odświeżyć tę misję spoko i hej, jakby ostatnim razem, jak teraz może było jakieś cięcie dla was, czy jakoś to tak wyglądało, ale ja ten ostatni klip nagrywałem tak przynajmniej z 5 godzin temu, więc dla mnie to jest już mega późno i ja wiem, że ja powinienem zrobić chociaż do końca, chociaż kilka tych misji, zanim się skończy ten dzień i sezon, ale ja już po prostu nie mam siły i no po prostu już nie mam siły i chyba tego nie zrobię dzisiaj. Niestety, ale jutro jeszcze trochę na pewno misji zrobię. Może nawet dobiję ten 50 level, jeszcze zobaczę. No, ale ogólnie na razie to wszystko. I zaplanowałem, jak będziemy jednak nagrywać filmy. To będzie tak, że będę w piątek, w sobotę i w niedzielę grał i wrzucał to albo w poniedziałek, albo w niedzielę. Więc to będzie tak co tydzień dalej, ale tylko z 3 dni grania. Okej, i chyba, chociaż nie, bo muszę najpierw odebrać te nagrody. To w te dni, w które będę grał, no to będę grał, a w te dni, które nie, no to nie. I to wszystko, więc tak będziemy wrzucali. I no, to wszystko ogólnie z tego dnia. I widzimy się w następnym odcinku, bo pewnie już koniec, no chyba że coś dopowiem. Może na edytowaniu, ale na razie, nara widzowie, widzimy się w następnym odcinku.
Miał rację, jednak coś dopowiem. Wiem, że ten film jest długi, ale muszę jedną ostatnią rzecz dopowiedzieć. Zrobimy tak, że będę nagrywał jak najwięcej z całego jednego tygodnia i będę wrzucał co tydzień, ale nie wiadomo, czy to będą wszystkie dni tygodnia, albo mogę jeden pominąć, albo kilka. I takie pominięte gry, na których nie będę grał, będziemy nazywali pustymi dniami. I w tych pustych dniach dalej będziemy je liczyli jako dni, czyli że na przykład czwarty dzień, piąty dzień nie gram, szósty dzień, to dalej jest szósty dzień, a nie piąty. I te puste dni będziemy liczyli, ale po prostu nie będę w nich grał, więc nic się w nich nie stało. I to już jest wszystko. Papa widzowie, widzimy się w następnym filmie. Nara.